Dzień dobry. Znajdujemy się w centrum Łasku, aby nadać ważny komunikat. Otrzymujemy wiele zgłoszeń od zaniepokojonych mieszkańców, którzy informują o bliskich spotkaniach trzeciego stopnia. Ale spokojnie, to nie kosmici, to łaskotki. Proszę tylko spojrzeć. Nasza skrzynka pęka w szwach. Okazuje się, że za historią dla dzieci kryje się znacznie więcej. Łaskotki istnieją naprawdę. Były widziane na miejskim rynku, przy kolegiacie i kościele Świętego Ducha. Podobno buszowały w jabłkach na witamince. Jedni mówią, że są sympatyczne, drudzy, że trochę psocą. Udało nam się dotrzeć do naocznych świadków, którzy tak opisują to, co ich spotkało.
Szedłem sobie ulicą, to był poniedziałek, albo wtorek, nie wiem, już nie zapamiętałem. To nagle leci z tym tu coś nad głową, jakiś dron, jakiś F, no, może jakieś migi, nie wiem. Potem wyskakuje tego więcej. Panie, ja nie wiem, co to było. Spanikowałem, uciekłem, ale jednemu zrobiłem zdjęcie. Proszę bardzo.
Byłem z Fafikiem na spacerze. Nagle, jak nie zacznie szczekać, patrzę, łypie coś na mnie zza tui. Oczom nie wierzę. Łaskotek. Nawet mu chciałem dać pół kajzerki, bo akurat wracaliśmy z y, Fafikiem ze sklepu spożywczego. Ale gdzie tam? Zapytał tylko o drogę na paski i tyle go widzieliśmy.
Świadkowie są zgodni, że łaskotki czegoś szukają i kierują się na północ. Czego właściwie chcą? Co jest ich celem? Na te pytania próbują znaleźć odpowiedzi mieszkańcy Łasku. Przed chwilą otrzymaliśmy informację, że łaskotki były widziane na osiedlu przy lesie przy Starym Dębie. Ruszamy tam niezwłocznie, być może właśnie tam znajdziemy wszystkie odpowiedzi. Jesteśmy na osiedlu przy lesie, tuż obok dębu, gdzie podobno widziano łaskotki. Niestety nie widzimy żadnych łaskotków, ani też świadków. Być może to był tylko zwykły żart. A może rozwiązanie tej zagadki kryje się właśnie w tym drzewie. Sprawdźmy to. Na pierwszy rzut oka nie wygląda tu nic podejrzanie. Jest jakaś siatka, jakaś dziupla, ale niczego nie widać. Ale co to? Czy widzicie Państwo to, co ja? Dom łaskotków. Tabliczka, jakieś drzwiczki, a więc to o to chodziło łaskotkom. Szukały swojego domu. Są drzwiczki, nieśmiało zapukamy do środka. Może ktoś otworzy. Go nie zastaliśmy. Być może łaskotki są nieśmiałe, a może gdzieś tu właśnie są i nas obserwują. Czy widzicie to, co ja? On tu był. Łaskotek. Ale uciekł.
Fani komiksowych przygód Tytusa, Romka i Atomka z pewnością dobrze pamiętają, że ten sympatyczny małpiszon wyskoczył z rozlanego tuszu przez babcia Chmiela. Łaskotki wyskoczyły z pewnego urzędowego projektu. Jedno jest pewne, są prawdziwe i mieszkają w dziupli starego dębu. Już niedługo to niezwykłe drzewo będzie miało swoje imię, a wybiorą je nasi mieszkańcy. Do tematu powrócimy już wkrótce. Spod domu Łaskotków na osiedlu Przylesie Michał Janiszewski.